Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Galaktyka Pomerania realizowanym przez Telewizję Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Nazywam się Ewa Grodzka i mam przyjemność poprowadzić ostatnie wydanie wakacyjnej Galaktyki. A w dzisiejszym programie będziemy między innymi rozmawiać z prawnikiem o testamentach, o tym, że warto czytać książki nawet w wakacje, o przydatnych aplikacjach na urlopie, o dobrej muzyce, ale zaczniemy od programowania. Moi pierwsi goście, dwie wspaniałe dziewczyny, które już były na naszych zielonych kanapach, Marzena Zasińska-Igła oraz Kamila Kijo. O, nie znoszę tej nazwy, naprawdę jak mamy ją wymówić, to mi gula staje w gardle. Rails Girls Szczecin. Witam Was serdecznie.
Witamy.
Witamy serdecznie i dziękujemy za zaproszenie. Pomimo tego, że ta nazwa się tak strasznie nie podoba, ona jest niesamowicie znacząca i jesteśmy do niego niesamowite, niesamowicie przywiązane.
<laughs> Nazwa jest dosyć taka ciekawa. Nie będę się pytać, dlaczego taka nazwa, bo to przedsięwzięcie nie powstało u nas w Szczecinie. Jest to przedsięwzięcie, które obejmuje tak naprawdę cały świat.
Tak, zgadza się.
Ale tak może pokrótce, bo raz już byłyście, rozmawiałyśmy o tym, więc jedno z bardziej banalnych pytań, jakie mogę wam zadać. Czym jest to wasze, nie wiem, stowarzyszenie, organizacja, jak to można nazwać? Czym się zajmujecie?
Jest to inicjatywa, ponieważ jest to właściwie nieformalne zgromadzenie kilku osób, które są zaangażowane w projekt, który tak w dużym skrócie to warsztaty programowania dla dziewcząt i kobiet w tak naprawdę dowolnym wieku, dla pełnoletnich osób. I my chcemy nauczyć dziewczęta, pokazać, jak można zacząć przygodę z programowaniem, jak bardzo świat branży informatycznej jest przyjazny i ciekawy. I tak naprawdę jak łatwo jest spróbować coś zrobić swojego. O to, na tym nam zależy.
Czy to, że to jest tylko dla dziewczyn, wynika z czego? Z tego, że programistów kobiet można policzyć na palcach jednej ręki, czy czemu chcecie otworzyć jakby tą branżę dla kobiet właśnie?
Kobiety, dziewczęta często się boją wejścia w branżę informatyczną, ponieważ od, od lat osiemdziesiątych stereotypowo jest postrzegana jako branża dla, dla mężczyzn, jako branża dla chłopców, taki tak zwany boys club. Jednakże w, w takich warunkach, w których pozwalamy dziewczyn, dziewczynom troszeczkę się pobawić, jest super przyjazna atmosfera i pokazujemy, że słuchaj, ty, tych dziewczyn pomimo, że nie jest zbyt dużo, bo tak naprawdę największe firmy świata, które szczególny nacisk kładą na to, żeby mieć inżynierki na swoim pokładzie, mają maksymalnie trzydzieści procent kobiet. To, i to jest najlepszy wynik na świecie.
To, to i tak jest nieźle.
Tak, to jest nieźle.
<laughs>
Zwykle mniej więcej to oscyluje chociażby na studiach technicznych około czternaście procent, no to już jest wtedy bardzo dobrze. Chcemy pokazywać, bo dziewczyny czy chłopcy tak naprawdę nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, w jaki sposób rozumują, w jaki sposób się uczą. No i chcemy pokazać, jest to też dla was, jest to fajne, możemy się przy okazji doskonale bawić, a rozważ, rozważ ten zawód, bo teraz znowu nie chodzi nam o to, żeby każda dziewczyna została programistką, bo też byłoby nudno i też nie chodzi o to, żeby każdy robił w życiu dokładnie to samo, ale po to, żeby na, nawet podjęły taką, rozważały taki wybór w swojej karierze czy, czy ścieżce zawodowej.
Oczywiście. Żeby zobaczyć, czy to jest coś, co faktycznie, bo naprawdę to jest dosyć ciekawa rzecz, bo ja też miałam kiedyś tam styczność z programowaniem i, um, i faktycznie jest to rzecz, której można się nauczyć.
Tak.
To nie jest nic takiego strasznego dla nie wiadomo jak zaawansowanych. To tak jak każda praca, trzeba mieć trochę oleju w głowie, żeby ją dobrze po prostu wykonywać. A jest bardzo ciekawa, bo fajne rzeczy można, można tworzyć i też zespół bardzo często jest takim zespołem młodym i dynamicznym, do, do którego się trafia.
Tak, chociaż to, ta młodość to raczej chodzi o tą młodość ducha, bo to absolutnie nie chodzi o wiek, zespoły są mieszane pod każdym względem i nawet mamy w Szczecinie firmy, które, które już są bardzo długo na rynku, które mają programistów czy programistki z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem.
Tak.
Więc tak naprawdę ten młody, dynamiczny zawód to jest po prostu kwestia tej mentalności i podejścia do życia.
Kwestia mentalności. Dokładnie. To już jest trzecia edycja warsztatów. Jak, jak się udały te poprzednie dwie?
Tak, trzecia.
Jak teraz z perspektywy czasu na to możecie spojrzeć?
No, udały się.
Udało się.
Mamy nadzieję, że zainfekowałyśmy dziewczyny trochę tą miłością do I T. I taki był cel, bo tak naprawdę przez te weekendowe warsztaty więcej nie pokażemy niż właśnie tej cząstki takiego, takiego pikselka, żeby zainfekować ich piks-, pikselem właśnie i chyba, chyba jest fajnie, bo jest aktywność, dziewczyny się pytają o kolejne jakieś ruchy, o kolejne jakieś, nie wiem, możliwości kursów, rozwijają tą, tą umiejętność. Chyba jest, chyba to, to
Chyba dobrze.
Jest bar- tak,
Chyba jest dobrze.
tak.
warsztaty spotkały się z ogromnym zainteresowaniem. Miałyśmy minimum pięć do siedmiu osób na miejsce w drugiej edycji.
No to nieźle, to jak na dobrych studiach.
Jest jak na dobrych studiach.
<laughs>
No mamy nadzieję, że to troszeczkę będzie tak traktowane jako właśnie, żeby zobaczyć, tak? Czy, czy to jest coś dla mnie, czy to jest coś fajnego, a przy okazji doskonale się bawić, bo to przede wszystkim o to chodzi.
A jak się dostać w takim razie? Bo warsztaty najbliższe już no, za jakieś trzy tygodnie, dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego sierpnia. Jak się można zgłosić na te warsztaty? Czy coś się płaci za to?
Mhm.
Jak, jak, no, jak po prostu się dostać? Bo wy wspominacie, tak?
Mhm.
pięć siedem osób na, na jedno miejsce, no więc Jakość tego wyboru, tak, <laughs> tak, jakiegoś, jakość tego wyboru należy dokonać.
Elita.
Tak, zgadza się. ósmego sierpnia rusza rekrutacja. Jest to rekrutacja kwalifikowana, czyli każdą z osób pytamy o to, jaką ma motywację, po co tak naprawdę chce to zrobić, dlaczego chce wziąć udział w tych warsztatach, co nią kieruje i co później z taką wiedzą chciałaby zrobić. Czy ma plany na przyszłość związane z tą branżą, czy to jest tylko, żeby zobaczyć, czy to jest czasami na złość komuś, bo i mamy czasami takie wypowiedzi, że jest to na złość mężowi, chłopakowi, a żeby coś udowodnić sobie, koleżankom czy innym.
A to jest wtedy na plus argument czy na minus?
To jest na plus, absolutnie.
<laughs>
Zło, na złość.
Pazur jest na plus. <laughs>
Taka,
Dziewczyny, to już wiecie, co pisać w aplikacji, jakby coś.
to jest niesamowicie mocna motywacja, żeby coś zrobić, takie, takie robienie troszeczkę komuś na złość. I faktycznie te dziewczyny miały, później nam się to przekłada, że faktycznie te osoby są mocno zawzięte na, na wiedzę.
To są mocno, tak, mocno zmotywowane, faktycznie coś, chcą komuś coś udowodnić, ale myślę, że przede wszystkim sobie, że, że są w stanie faktycznie podjąć to wyzwanie i w tym kierunku się dalej po prostu rozwijać.
Tak. Mhm. Tak.
Czy później po tych warsztatach potraficie na przykład pomóc takim osobom powiedzieć, co dalej zrobić z tą wiedzą, albo gdzie, w jaki sposób dalej się rozwijać?
Mhm.
No bo te warsztaty to są tak naprawdę dwa dni, no całej wiedzy nie, nie pochłoną, tak?
Mamy, tak.
No to jest
Mamy kilka propozycji. Jedną z propozycji jest właśnie niedawno reaktywowany Szczecin Ruby User Group, czyli grupa użytkowników Ruby, gdzie tak naprawdę można się zgłosić po, jakby i po, wspomóc po pierwsze działalność tego klubu, a po drugie wziąć udział chociażby w hackathonie, czyli w, siadamy, coś piszemy wspólnie. I to jest grupa złożona częściowo z naszych właśnie trenerów. Sami trenerzy często pokazują właśnie dziewczętom, że ja zaczynałem od, od tego momentu, w tej chwili robię takie rzeczy w takich firmach, rozejrzyj się, zobacz, tu są samouczki, więc też pokazują, gdzie są materiały do nauki samodzielnej i wiemy o tym, że dziewczęta na przykład czasami siadają w dwie, trzy weekendowo, biorą te samouczki i coś tam sobie powoli, pomaleńku rzeźbią, tak.
fajnie. Tworzą.
A poza tym w Polsce też był uruchomiony projekt Summer of Code. E, jeszcze w Szczecinie nie, aczkolwiek będziemy nad tym pracować. E, I tam już w trakcie dwu, dwumiesięcznego stażu w, prakty- w konkretnej firmie dziewczyny się uczą, pracują na konkretnych projektach. I właśnie Łódź miała przykład, że dwie uczestniczki właśnie zaraz po warsztatach, czyli tak naprawdę totalne, no, totalne początkujące, tak się zawzięły, że się dostały na, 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 na Summer of Code i, i się uczą. I zobaczymy po wakacjach, jak, jaki będzie efekt, aczkolwiek są bardzo, bardzo się cieszą i, i, i dużo na pewno się nauczą, nie?
No na pewno. Na pewno, to tylko trzymać kciuki. Fajnie, że takie dziewczyny są. Jeżeli chodzi o wiek osób, które przychodzą, dziewczyn, które przychodzą na te warsztaty, bo nie ma ograniczeń żadnych, ale tak jak jesteście w stanie powiedzieć po tych dwóch edycjach, W jakim wieku miałyście dziewczyny na warsztatach?
Hmm? W pierwszej edycji to było osiemnaście plus, ale tak mniej więcej uczestniczki miały między osiemnaście a czterdzieści lat.
Czyli ta rozpiętość jest naprawdę duża.
Bardzo duża. Tak, na to w ogóle nie patrzymy, bo zespoły mieszane też się doskonałe, doskonale sprawdziły. Bardziej patrzymy chociażby na poziom znajomości języka angielskiego. To jest dla nas przy rekrutacji dosyć ważne, ponieważ wszystkie materiały są w języku angielskim. Jest to inicjatywa międzynarodowa, więc stąd takie zapotrzebowanie.
No bez tego się nie, nie da. Mhm.
A tym razem nawet będziemy mieć jedno anglo-, jednego anglojęzycznego coacha, jednego właśnie trenera, który będzie prowadził całe zajęcia w języku angielskim.
A, super.
No i tutaj jakby najsilniejsze dziewczyny, które się z, zobaczymy na podstawie ankiet, które również są do wypełnienia w języku angielskim. Zobaczymy po prostu, ta najsilniejsza grupa będzie miała coacha, który pochodzi, pochodzi z Polski oryginalnie, ale już nie mówi niestety po polsku, więc jest, jest anglo, tak, dużo lepiej po angielsku.
Lepiej po angielsku mu idzie. <laughs> Ale fajnie. A teraz co, on przyjechał do Polski, czy po prostu na wasze zaproszenie?
Będzie na wakacjach, będzie na wakacjach u dziadków, tak, i tak
Na wakacjach. I wykorzystujecie.
Tak.
jest.
Świetnie. <laughs> Super pomysł.
Trzeba korzystać z okazji.
Pewnie, że tak. Powiedzcie mi, ponieważ Szczecin jest jednym z miast, które biorą udział w tej inicjatywie. Rozmawiałyśmy przed wejściem na antenę o Gorzowie, o ile dobrze pamiętam, że zaczyna tak.
Gorzów zaczyna w tym roku i będziemy, będziemy, im, będziemy ich wspierać, będziemy im pomagać w organizacji pierwszych warsztatów, a osoba, która organizuje Rails Girls Gorzów, będzie u nas trenerem, żeby zobaczyć, jak to wygląda od środka.
Fajnie. I często tak jeździcie pomagać? Czy jak wy zaczynałyście, to też zaczynałyście od tej strony, że byłyście u kogoś na takich warsztatach i dopiero przywiozłyście tu do Szczecina?
Tak, Gosia Cieśla, którą, którą serdecznie pozdrawiamy, która jest naszą e, współorganizatorką, sama była uczestniczką, tak jej się to spodobało, że zaczęła organizować kolejne warsztaty. Była to Łódź, był to Kraków. Potem zaczęła, z, roz, zaczęła rozglądać się tak naprawdę za ekipą w Szczecinie, kiedy my już wyszłyśmy z inicjatywą, żeby to robić.
Świetnie się złożyło.
Połączyłyśmy siły, tak.
Super.
A jeszcze miałam, i właśnie dzięki niej miałam okazję pojechać do Wrocławia jako uczestniczka, żeby zobaczyć całkowicie od środka, jak to wygląda.
Słuchajcie dziewczyny, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Powodzenia na kolejnych warsztatach. Przypominam, że dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego sierpnia kolejne warsztaty. Nabór, składanie aplikacji od kiedy już można?
Między, między ósmym a czternastym sierpnia na naszej stronie rails girls kropka szczecin kropka p l.
Dobrze, że Ty to powiedziałaś, nie ja. Zapraszamy wszystkich. Pamiętajcie o dobrej motywacji, bo, bo trzeba tą motywację znaleźć w sobie. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Moimi gośćmi byli Marzena Zasińska-Igła oraz Kamila Kijo, a ja teraz zapraszam na króciutką przerwę oraz serwis informacyjny. Do zobaczenia w drugiej części programu.
Dobra. Dobra. Dziękujemy.
Poszło dobrze.